Kierunek Zagórze, Rondo Jana Pawła II.
Linia 61. Kierunek Będzin Kościuszki.
Linia 275. Kierunek
Tworzeń, Huta Katowice.
Linia 27. Kierunek Katowice, Plac Wolności.
Linia 292. Kierunek Ligota Akademia. Linia 48. Kierunek Chorzów Stary, Szyb Prezydent.
Linia 808. Kierunek Katowice, Piotra Skargi. Linia 800. Kierunek Katowice, Piotra Skargi. Linia 808. Kierunek Huta Katowice. Linia 7. Kierunek Bytom, Plac Sikorskiego.